Dzień dobry. Dotarliśmy. Włączyło się? Włączyło się. Dzień dobry, słuchajcie jeszcze raz, bo ja mam zawsze problem z tymi bateriami, ile bym ich nie miał, <laughs> to zawsze, zawsze albo zapomnę je naładować, albo włożę nie tą, co trzeba, baterię, która jest akurat nie naładowana, ale już jest naładowana, dobra. Słuchajcie, ruszam od domu. Piątek. Dotrwaliśmy do końca tygodnia. Mamy jeszcze oczywiście kilka fajnych zadań na dzisiaj, ale to będzie w ciągu dnia update na ten temat. Zamierzam z chłopakami wyskoczyć na śniadanie z rana, bo, bo jest nam potrzebny taki ten wyskok, żebyśmy się odstresowali trochę od tego projektu. Tylko będziemy musieli poczekać na Norberta, bo on rano gdzieś pojechał koła zawieźć do samochodu do odnowienia i przyjedzie pewnie na wpół do dziewiątą, więc poczekamy na, na naszego ziomka i sobie pojedziemy. Nie wiem, czy nie pojedziemy do... Nie wiem, nie wiem, gdzie nie pojedziemy właśnie. Plan miałem jeden, żeby pojechać do Selco, bo tam od razu mógłbym zobaczyć tą szafkę rogową, czy jest taka ewentualnie do tej kuchni. Ale w sumie możemy jechać nad morze, bo tam jest też bardzo fajnie. I, i tak sobie nie mogę tego poukładać, bo jest za dużo miejsc i jest piękna pogoda. I z drugiej strony chciałbym też skorzystać z tego, że właśnie jest ładna pogoda i pojechać w, w fajne miejsce. Nad morze najlepiej właśnie. Więc może po prostu podjadę nad morze. A z tą kuchnią i tak przecież nie będę jej wieszał od rana, ponieważ muszę jechać e, na tą robotę do Portsmouth. No. I się rozwiązało. Samo się rozwiązało. <laughs> Poza tym jestem na live'ie z wami. E, ciekawe, kto się zgłosi pierwszy. Zaraz, zaraz się dowiecie. Ci, co oglądają, to wiedzą. E, bo właśnie w tym momencie jest ten konkurs. <laughs> Ale ja muszę wam powiedzieć, że pewnie już dla was jest za późno, jak teraz to oglądacie. Więc nie, ale się nie martwcie, zrobimy jakiś inny konkurs na live'ie i będą wszyscy mieli szansę. Eee, no i co dalej? Co dalej? Kuchnia e, do zmontowania, łazienka do, do wykończenia, trzeba panele tam e, do, podocinać. Możliwe, że dzisiaj właśnie Stanisław będzie je robił. Wszystko mu powiem co i jak. To nie jest jakaś super trudna robota, ale e, muszę mu wszystko wyjaśnić, żeby wiedział dokładnie, jak to przyciąć, jaki ja mam plan. I ja, jak ja mu to wszystko wytłumaczę, to wierzę, że on to po prostu zrobi, nie? Wczoraj też już jak e, Poprowadziłem go, jak ten zlew ma być tam podpięty, to też już bez problemu to podpiął. Trochę się bał tego kibelka na początku, nie wiedział dokładnie, o co mi chodzi, ale już ogarnięte, także też jest pozamiatane, super. Myślę, że będziemy musieli zrobić w poniedziałek wylewkę w tej toalecie tam, bo ta podłoga nie jest jakaś super rewelacyjnie równa, więc też będziemy musieli ją tam zrobić. W kuchni też pewnie jakieś małe poprawki na podłodze, aby ten winyl leżał równo. Poza tym, jeżeli chodzi o malowanie, trzy pokoje mamy praktycznie gotowe, zostają jakieś tam tacze. Korytarz Norbert już zaczął drewno, więc też przeleci je na, na prędkości. Kuchnia, łazienka. Mamy wystarczająco czasu, myślę, wiecie. W następnym tygodniu, co prawda, też się gdzieś tam ja wyrywam na dwa dni, albo na jeden dzień, to w zależności, czy pojadę sam, czy pojadę z kimś. Mam drzwiczki z Rena do wymiany w jednej kuchni dla takiej pani tutaj na Alverstoke w Gosport. Z kolei w następnym jeszcze tygodniu mamy dwa dni roboty w Haslemere jeszcze dodatkowo, taki murek do podmurowania. I pierwszego tygodnia sierpnia mamy jeszcze taką małą robótkę, jeszcze ją wcisnąłem, słuchajcie, w Gosport. Szalony jestem. <laughs> A mówiłem, że wezmę tylko tyle. Normalnie nie wiem, jak to się stało. Gdzieś tam wykalkulowałem, że spokojnie to powinniśmy ogarnąć i... Także jeszcze nie koniec historii. To nie jest ostatni projekt przed wakacjami. Jeszcze kilka miejsc odwiedzimy, jeszcze kilka rzeczy... Jeszcze kilka rzeczy się wydarzy, słuchajcie. E... Do tego, e, wracając do tego projektu z Portsmouth, wczoraj zaczęliśmy rozbiórkę <laughs> tej łazienki. Sami widzieliście, jaka tragedia. Co tam się dzieje? Tam cztery warstwy płytek, jedna na drugiej. Plasterboard gdzieś po drodze. E, poza tym rzeczy, które miałem odebrać ze sklepu i mam adres do tego sklepu tutaj na kartce, to nie wiem, czy one już nie dojechały na miejsce, bo tam pod schodami stoi masa rzeczy. Panele stoją do łazienki, screen stoi do łazienki, więc nie rozumiem, po co ja tam mam jechać jeszcze do sklepu, czy coś jeszcze nie dojechało, bo większość tych rzeczy wygląda na to, że tam jest. Więc zobaczymy. Dzisiaj się to wszystko wyjaśni. Eee, ja zmykam, zobaczymy się za chwilę i po, porozmawiamy o komentach. Cześć! Dobra, leci, lecimy do Boysów, słuchajcie. Stachu już jest. Norberta jeszcze nie ma, no bo wiadomo, ale Kaspra też jeszcze nie ma. Czekamy na Kaspra, zaraz będzie. Pan elektryk podłącza gniazdko. Będzie szok zaraz. Włosy mu staną dęba. Więc co? Eee, tu się dużo nie zmienia, bo malowanie, malowanie, malowanie. Tutaj opanowaliśmy segment z panelami. Już mamy jeden panel przycięty tak naprawdę. Możemy go wstawić na chwilę.
Mhm. Także to będzie tak mniej więcej wyglądało. Na koniec dnia już powinniśmy mieć tu łazienkę wykończoną pięknie takimi marmurowymi płytami, tylko że z P C V-ki. Powiem, nawet nie jest zła. Jak tu światło się włączy, to będzie w ogóle ładnie, nie? Super. My lecimy na śniadanie. Kto zgadnie, gdzie jesteśmy? Nad morzem! <laughs> Piątek nad morzem. Ta pani się odwróciła, no coś po polsku rozumie chyba. Pokażę wam, jak wygląda dzisiaj morze. Gdzie jest Stachu? Jeszcze nie wysiadł? Co? Za... Ty, on zasnął. <laughs> Stachu został w wanie. A Norbert zamknął już samochód. Dobra, zobaczcie, co tu jest. Mamy lato, słuchajcie. Jaka cicha woda, nie? Coś czuję, że weekend będzie ciekawy, tylko nie za mnie, bo ja jutro pracuję, pomagam koledze. Kłaść baby. Damy radę. Let's go. Pojedli, popili. Dziesiąta. Coś tam jeszcze zrobimy. <laughs> Dobra. Jeszcze Screwfix, bo musimy wziąć ten. Co ja mówiłem? Carpet Protector. Właśnie, musimy położyć coś na carpet, żeby te sheety tylko nie leżały. I lecimy na robotę. Mamy to. I tak, to możemy robić bałagan. Z góry. Też będzie łatwiej zamieść, odkurzyć. Dobra, słuchajcie. Wszystko przykryte, bo wczoraj żeśmy tego nie przykryli tak dokładnie. Dzisiaj już mamy carpet protector na schodach, do góry, tam przy łazience i w pokoju, plus jeszcze położyliśmy sheety. Ja widzę tutaj listę, słuchajcie, rzeczy, które miałem niby odebrać. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj jest jakiś, tu jakichś rzeczy chyba brakuje z tego winka, z tych przekreślonych. End cap, chrome, aluminium. Nie wiem, o co tu chodzi. Muszę to przestudiować. Bo ja do tej firmy miałem jechać odebrać te wszystkie rzeczy, więc już teraz nic nie wiem. Tu widzę panele, widzę podłogę, widzę chyba prysznic. Tu widzę jakąś szafkę pod zlew, tu jest chyba kibel. Tu jest chyba lustro, tu są jakieś trimy. Muszę to wszystko, słuchajcie, przestudiować. A najlepiej to zajadę do sklepu i dowiem się, czy tu rzeczy nie brakuje, bo tak jak widzicie, jest coś przekreślone. Zobaczymy za chwilę. Tak czy siak, mamy demolkę do zrobienia i to jest nasz plan dnia. Let's go. Słuchajcie, e, zapomniałem o jednej rzeczy. Tylko gdzie was tu ustawić? Tak, żeby było ładnie. Nie ma gdzie. Idę do samochodu. Dobra, najpierw odpowiem na pierwsze pytanie, które mi się właśnie przypomniało. Ktoś zadał pytanie, jak wy tam te okna myjecie od zewnątrz?
Tak. <laughs> Właśnie tak. I słuchajcie, chyba zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie skomentowałem komentów, bo ktoś tu znowu napisał mi pod ostatnim filmem. Zaraz zobaczymy. A, pod ostatnim filmem jest tak. Sin Otek zadał mi pytanie. Dasz jakieś porady, jak kłaść kafelki na drewnianym, na drewnianym podłogę albo plywood? Słuchaj, wszystko zależy też trochę od konstrukcji tej podłogi, bo to, że ona jest pokryta drewnem, to jeszcze nic nie znaczy. Ja wiem, że to będzie takie trochę ogólnikowe, ale tak niestety jest. Więc jeżeli podłoga jest w miarę stabilna i jest tam odpowiednia płyta odpowiedniej grubości, że nie czujesz na przykład wstrząsów, no to możesz rzucić tak zwaną ditrę, taki plastik, taką plastikową matę i bezpośrednio, oczywiście na kleju, i możesz kłaść płytki. Możesz też również użyć płyt cementowych, jeżeli podłoga jest stabilna i też kłaść na nie płytki, ale jeżeli na przykład podłoga nie jest stabilna, no to wtedy będziesz musiał albo wyjąć tą płytę, która tam jest i zastąpić ją czymś innym, albo dokręcić następną płytę, która wzmocni tą podłogę. To wszystko zależy od tej stabilizacji, słuchaj. Im bardziej stabilna podłoga, tym lepiej, ale tak czy siak pod płyt nie można bezpośrednio za bardzo kłaść płytek na drewnianą podłogę bezpośrednio, ponieważ no, drewno pracuje, płytka nie za bardzo, choć kleje są elastyczne, to później ten, ta fuga pęka. Więc aby uniknąć tego pękania tej fugi, trzeba zrobić to, to, ten podkład we właściwy sposób. Adam Wrocław, Siemka, Rybeńko, Rafałek, on mnie rozpieszcza tutaj. Cześć Adam. <laughs> Niuniek, komentarz taktyczny, siemaneczko. O, dziękuję Ci serdecznie, wreszcie coś nowego. <laughs> Pro Builder Team Limited, dzień dobry. Ja po ścisk. O, jest pan wygrany, słuchajcie. I ścisk leci do pana, pana Pro Build, e, Builder Team Limited. To jest dla ciebie, kolego. Także wyślij mi tylko swoje dane i, i ten. I zaraz wyślemy. Dziękuję serdecznie. Poza tym chyba ominąłem gdzieś jakieś komenty z filmu poprzedniego, więc zaraz, ja się śpieszę trochę, więc dlatego tak szybko. Where is this? Halo Ziemia, tak? To było tutaj. Czy my to wszystko... Gdy się budzę, chcę oglądać, a tu piszę wkrótce premiera. Tak, bo zawsze o siódmej trzydzieści jest premiera, chyba że się coś nawalę. Wkurzająca jest ta sytuacja z policją, pisze Joanna. Mają to gdzieś, a ty musisz z tym żyć. No niestety tak jest i szczerze powiem wam, nie chcę z tym walczyć, bo to ostatecznie wychodzi na to, że nie walczę z wiatrakami. Manchester Forever Red. Siemka, parę dni temu trafiłem na twojego vloga. Bardzo pozytywny koleś z ciebie. Dziękuję. Aż się dziwię, że tak mało wyświetleń. No, tak jest.
E, może, może potrenuję plaster. Pozdrowienia z Bostonu. A pozdrawiam również. Tam z Bostonu chyba kogoś znam. Nie wiem, czy to nie Zmywak nagrywa z, z Bostonu. Ale dziękuję serdecznie za komentarz. Tomasz J. Jeśli chodzi o ludzi nieodpowiadających na dzień dobry, to u mnie w robocie jest dwóch, co mnie totalnie ignorują, ale wydaje mi się, że ktoś ma nie po kolei w głowie, to nie ma na to lekarstwa i trzeba się z tym pogodzić. Naj, naj, najbardziej zaskakujące jest to, że ludzie normalnie się do ciebie odzywają i nagle przychodzi któryś dzień, gdzie nie pamiętają nawet ciebie, słuchajcie. On idzie, patrzy na ciebie, patrzy ci prosto w oczy i nie wiesz, co się stało. Ty do niego tak, a on nie reaguje. Ale to, to jest typowe tutaj dla tego kraju. Zbigniew, e, nareszcie w Anglii jest ciepło. No jest bardzo ciepło, słuchajcie. Dzisiaj trzydzieści stopni chyba, już leje się ze mnie. E, czy dostałeś od policji jakieś pismo? Nie, nie dostałem. Nikt się nie tłumaczył, nikt nic nie wysłał. E, tak, ale nie, to nie będzie działało w ten sposób, tak jak piszesz. To, nie, nie, nie. Nie będę wyświe-, wys-, wysyłał jakiejś kartki na okno, to jaja totalne. Nie, nie, nie będę tego robił. Olewam to. Jest z drugiej strony, jak ktoś będzie bardzo zainteresowany, to sam dotrze na ich Facebook i tam powinno być jakieś wyjaśnienie z tego, co ta babka mówiła. Hej, pytanko, a to już było, to teraz jeszcze raz zapytałeś o tą podłogę, tylko pod nowym filmem. D J. Tak to już jest z kluczykami z Merca. W mojej E-klasie przestały działać szybko. Opuszczanie wszystkich, szyby opuszczane wszystkich z kluczyka. Później doszły problemy z wstecznym biegiem. Wyświetlało mi się, że nie mam wstecznego i trzeba na warsztat. <laughs> Później po odpaleniu wszystko wracało do normy i wymieni-, wymieniłem baterię w kluczyku i problem znikł. No właśnie, to jest, to jest, to wszystko jest elektronika, panowie. Irena Kuc. Co się dziwisz, może boi się, że mu pieska <laughs> porwiesz. No właśnie. Wiem, że żartuję, ale tu nie ma nic do żartów. Nie martw się, za niedługo wszyscy zapomną. Prawda, ja też tak myślę. Dziękuję za komentarz. Mateusz Suwalski, gdzie jest Staszek? No Staszek jest na robocie. Łazienkę robi. Przeoczyłeś Staszka? <laughs> Nie, Staszek działa. Dzisiaj też panele robi, także będzie się działo. Na koniec wrzucę update. Tyle ode mnie. Lecę do tego sklepu zapytać się, o co chodzi, bo ta deliverka miała być odebrana przeze mnie, a nagle coś tam jest w środku. Muszę też rozkminić w tym sklepie, jaki plan miał twórca tej łazienki, że dał mi panel siedemset e, takiego screena i jeszcze trzydziestkę, jak ja tam nie mam tyle miejsca w tej łazience, więc ja już teraz to już zgubiałem totalnie, nie wiem, gdzie on ma tam być. Więc jadę o pomoc, po prostu zapytać się, niech oni wyjaśnią, jaki był plan strategiczny tej łazienki, gdzie co ma stać, bo wychodzi na to, że ja teraz nie mam miejsca na te elementy w tej łazience, bo ona jest tak mała. <laughs> Lecimy, let's go.
Dobra, słuchajcie, czyli okazuje się, że deliverka, ta co jest tam w domu, to jest ta deliverka i dojechała cała. Dziwne jest to, że no, znaczy dobrze jest, że jest. Mam kopertę, jest napisane, że mam przyjechać tutaj. W poniedziałek się widziałem z klientem, a oni mówią, że dostawa była ponad tydzień temu. Ja, jak, jak to jest tutaj? Klient nie wiedział, że ma dostawę już? <laughs> No nieważne, ważne, że jest, ważne, że wszystko e, zaplanowali sobie na oko, nie mają żadnego planu, więc ja uważam, że będę musiał po prostu dostosować też elementy, które mam pod to, co tam mam. I tak to się skończy. Dobra, lecimy, wracamy do Kacpra. Co się dzieje teraz, powiedzcie? Jestem w Portsmouth, zajechałem do tego gościa od tego kluczyka, który mi robił, e, co prawda więcej rok, rok temu, ale muszę wam powiedzieć, że serwis akurat tutaj jest na wysokim poziomie, ponieważ facet powiedział, daj sprawdzę. Sprawdził ten kluczyk, zobaczył faktycznie, on przestał działać, coś się zawiesiło. Bateria jest ok, sprawdził, że bateria jest ok, że przesyła sygnał, że podaje sygnał. Podłączył ją do komputera. Według komputera wygląda na to, że kluczyk jest ok, ale tu tego nie czyta. Sprawdziliśmy ten stary kluczyk, czyta. Jest jakiś błąd pro, chyba w programowaniu z tego wynika, więc on po prostu go wziął. Powiedział, nie ma sprawy, ogólnie normalnie tego nie robię, ale, ale zrobię to dla ciebie. Właśnie siedzi w samochodzie z komputerem i robi dla mnie nowy kluczyk, który kosztował majątek. Słuchajcie, będę musiał mu chyba chociaż część kosztu zwrócić, żeby nie było tak, że wiecie, robi to za darmo. Ale tak czy siak będę miał nowy kluczyk. Zobaczcie, jaki ma sprzęt. Kabel podpięty. Uciekł mi, bo poszedł po antenę, zapomniał jej wziąć. To już zaraz będzie. Drugi raz jestem u tego pana i jestem bardzo mile zaskoczony. Syryjczyk. Nowy kluczyk. Nie chciał ode mnie pieniędzy, nawet jak oferowałem mu tysiąc razy. Słuchaj, dam ci połowę chociaż, żebyś nie czuł się, wiesz, poszkodowany. Nie, to jest ode mnie, ja ci to zrobię. Kilka razy go próbowałem przydusić. Nie chciał, nie chciał, nie, nie, da, nie dało się. Gdybym miał gotówkę, to może bym mu zostawił, ale kurde nie mam, no. Na pewno zaproszę go na kawę albo przyjadę z kawą jeszcze jakoś na, na, na tygodniu. Lub może później. Na pewno jak będę w pobliżu, to zajadę. Bardzo, bardzo w porządku człowiek. Także jeżeli masz problem z kluczykiem, Albert Road, Portsmouth. Dziękuję.
Gdzie ja trafiłem? Co to za chata z horroru, słuchajcie. Idą po mnie. Okej, mamy tutaj pokój do zrobienia, sufit cieknący, komin do wywalenia, en suite w tym miejscu, prysznic, toaleta, zlew, cała obróbka okien. No i musimy zajrzeć tam na dach ogólnie, bo nie wiemy, skąd się to wszystko bierze, więc trzeba będzie się tym zająć. Kilka elektrycznych punktów i chyba to wszystko. Jeszcze na zewnątrz wam pokażę, bo tam jest druga robota. Dobra. Jesteśmy na zewnątrz budynku i więc tak, zaczniemy od przodu. Dom straszy ogólnie. Eee, I historia jest taka, że ci ludzie kupili go dwa lata temu, chcieli sami zrobić. Chcieli, mieli dostać e, pozwolenie z councila i nie dostali go nigdy na przebudowę na osiem pokoi. Tutaj cały bay jest pęknięty. Wszystko jest do naprawy, wszystko jest ogólnie, słuchajcie, do naprawy, do zeskrobania. Nie wiem, czy jakimś e, boosterem z piaskiem, zerwanie tego na przykład tej farby. Tutaj pęknięcie. Tutaj wymiana okien obydwu, wstawienie dodatkowego okna od pokoju. Cała ta ściana ogólnie tak samo. Wszystko trzeba wyskrobać, to ta farba to pamięta już dobre swoją lata. Wszystko, wszystko tak naprawdę odchodzi. Czyli wszystko do cegły trzeba było zeskrobać. Nie wiem, czy nie lepszym rozwiązaniem byłoby po prostu zrobić tynku strukturalnego. Wszystkie rynny dookoła, tam zamieszkały ptaki. Cały ten face, przedni face tak samo, że sporo roboty. Zobaczymy. Ale słuchajcie, chata jest z horroru. Byłem tam w środku, facet miał zamiar zrobić tam osiem bedroom. Nie, szybko gadałem z wami, bo on stał mi na plecach. osiem metrów, osiem pokoi chciał zrobić. Czekał na pozwolenie z councilu, słuchajcie, z, z Portsmouth i nigdy go nie dostali. Chatę kupili z zamiarem e, przebudowy, zrobienia H M O i im ten plan nie poszedł. Jaja normalnie, słuchajcie. Mam nadzieję, że moim znajomym pójdzie inaczej, nie? Ale e, no, no wyszło jak wyszło. I, I od tamtej pory, że tak powiem, przestali robić jakiś gruby remont, więc to wszystko czekało, stało. I zadzwonili teraz do mnie z pytaniem, czy mógłbym zrobić ten pokój, tam komin wyrzucić i łazienkę zrobić i, i cały przód, w ogóle rozpadający się jest ten przód, ale no dam mu wycenę, zobaczymy, co zrobi. Jak mu się spodoba cena, no to będziemy działać, jeżeli nie, no to nie. Lecę do Kacpra, bo czeka na mnie z workami. Ej, ej, słuchajcie, lubicie aferki? To popatrzcie na to. Za mną stoi e, pięć aut przynajmniej. I przede mną jest kretyn, nazwę go kretynem.
Bo zablokował mnie z drugiej strony i powiedział, że nie, że on, on jedzie w tą stronę. Jak powiedziałem mu, że przed mną stoi wiele aut, żeby się wycofał, bo jest tylko jeden. On nigdzie się nie będzie wycofywał. A teraz robi to wszystko tak powoli, na zwłokę, żeby tego po prostu nie zrobić. Aż ludzie trąbią, no masakra jakaś. Ja? What you can do? Chłopaki się śmieją, bo jest masakra, nie? Po prostu, wiecie co jeszcze jest wielkim problemem w tym kraju, że ludzie uczą się jeździć do przodu. Ale je do tyłu, cofania to nie wiem, czy, czy, czy zaliczają coś takiego na egzaminie. Zaliczają, bo Kacper robił parkowanie, ale na parkingu, ale na pewno nie wycofywanie się w ulicy albo po łuku, tak jak w Polsce mieliśmy. Coś takiego kompletnie nie istnieje. Ja pierdzielę, no chłopie, ile to będzie trwało, nie? Zaraz kogoś potrąci jeszcze z tyłu, bo babka na wózku inwalidzkim jedzie za nim. Ten dalej się wycofuje. Dojdzie do jakiejś tragedii. Szok. Jestem w szoku, nie? Jeszcze się upiera, żeby... No nie wierzę w to, nie? Że on się nie będzie wycofywał i koniec. Udało się. Co za wariat, nie? Cała ulica stała, bo pan, pan powiedział, że się nie wycofa. Zobaczmy, jak wygląda łazienka, bo jeszcze tego wam nie pokazałem, a Kacper pozrywał wszystko. Także jesteśmy ready. W poniedziałek będziemy działać tam z hydrauliką prawdopodobnie. Zobaczmy, jak wygląda łazienka, proszę państwa. I lecimy do naszych boysów, bo, bo tam coś jest ten mały problem z panelami. Jezus Maria. Jest i łazienka. I jakieś kable widzę elektryczne. I jakąś rurę tu widzę. To jest zimna woda. To idzie ze zbiornika chyba. A te dwa kable dokąd? I czemu idą tam na sufit? To się dowiemy, słuchajcie. Ważne, że łazienki nie ma, ścianki nie ma. Nic tu nie ma. Jeszcze tylko wanna została. O. <laughs> Mam, ty, słuchajcie, może zrobimy im wejście z tej strony teraz do łazienki. Co wy na to? Lecimy do, do chłopaków. Co ja wam mogę powiedzieć? Progres jest mały, no bo nie ma mnie, nie ma Kacpra. Zostawiliśmy Norberta ze Stanisławem. Stanisław powoli sobie z tymi panelami działa, no bo też nie robił tego wcześniej, więc z automatu mu trochę to schodzi. Ale ma, ma już zrobioną tą dookoła wannę, dookoła okna. Tutaj Brakuje elementów, a ja powiem wam dlaczego. Ponieważ ten panel górny musiał jeszcze wymienić, czyli wszystko tutaj odpiął na koniec dnia, bo jak wszedł do łazienki, to było widać, że tam u góry jest inny kolor. I, i to są fakty, słuchajcie, ponieważ o, tu jest, tu jest ten panel, który był i wygląda na, na pierwszy rzut oka, że jest taki sam, ale nie jest taki sam. Zobaczcie. Jest ciemniejszy. I ten z tyłu, co tutaj stoi oparty o ścianę, to jest reszta tego dużego panela. Czyli ci, co mi sprzedali panele, dali mi trochę inny batch. Ja, ja, ja tego nie sprawdzałem, więc wyszło jak wyszło. Poza tym co? W poniedziałek już będzie wszystko dokończone, jeżeli chodzi o łazienkę. Norbert malował ten pokój na biało, jest cały, cały biały. Tak patrzę dookoła, aha, drzwi tu na raz strzelił. I ogólnie drewno będzie musiało być malowane na okrągło jeszcze raz. Jeszcze kilka taczy zostało tak naprawdę. Także ma, ma co malować. Będę musiał dokupić farby, bo te cztery baniaki jednak nie wystarczą, bo tam zostało chyba niecały jeden baniak. Także będziemy działać dalej. Ja się z wami już żegnam. Muszę zabrać jeszcze graty z craftera, bo jutro mam pracę i będę potrzebował kilka rzeczy, a, a narzędzia mam tutaj, więc zabieram klucze i będę się z wami żegnał, moje robaczki. Także słuchajcie, taki to miałem szalony dzień. Piątek, piąteczek, piątunio. Lecę do domu, trochę postaram się odpocząć, jeszcze skoczę na siłownię, bo mam swój, swój target, muszę dzisiaj tam być, a jutro od siódmej już jestem na robocie u kolegi. Także będzie się działo. Miłego weekendu i do zobaczenia w poniedziałek. Cześć!